I siemandero po raz trzeci. Kolejna kasetka z cyklu kasety od widzów. Tadzio jest na tapet wrzucony. Tutaj Wam zaraz przeczytam, co jest na tej maszynowo podpisane. Universal Soldiers, uniwersalni żołnierze, 92 rok. I tyle w sumie, bo tam jeszcze podpisane, że jest Van Damme. No i dobra, zobaczmy, czy rzeczywiście się to zgadza. Trzecia odsłona kaset od widzów. Jak macie swoje i chcecie podobną akcję, żebym uskutecznił, to zapraszam oczywiście do kontaktu i do nawet w sumie już od razu do wysyłki bezpośredniej. HBO mamy, ale przewinę trochę do początku, bo jednak nie widzę znowu napisów początkowych i tytułu, co mnie już troszkę zaczyna denerwować, bo trzecia kaseta z rzędu i ma podobnie to tak nagrane, że się męczymy, bo później bardzo długo trzeba dochodzić do, no niestety, dochodzić do końca chyba nagrania i z napisów właściwie końcowych i z obsady aktorskiej się dowiadywać, co to za tytuł był nagrany. Nie wiem, ktoś bardzo ciulowo nagrywał po prostu filmy. No po prostu urywał początki, co jest bardzo lipne. Źle pewnie programował kasety albo w ostatniej chwili włączał. I to się właśnie tak kończy, że napisów początkowych nie ma. Ja jak nagrywałem, to zawsze te 5 minut przed oficjalnym podanym czasem emisji w telewizorni, oczywiście w programie telewizyjnym, 5 albo nawet 10 minut asekuracyjnie ustawiałem przed nagraniem. No i później oczywiście po nagraniu to już w sumie szło ciurkiem, bo zawsze to można było te reklamy i to, co po tym skasować bez problemu. No ale to ja tak robiłem i spora rzesza ludzi też, podobnie jak zależało oczywiście im na kompletnym nagraniu. A te, które tutaj mamy okazję przeglądać już trzeci dzień, no to są takie, jakie są teoretycznie w całości, ale no nie wiadomo, ile jest urwanego początku, który jest też istotny, no bo jednak jakby nie patrząc, jedna, dwie sceny na początku, które są i są zlektorowane, no to jeżeli filmu nie ma, no to po prostu ten początek jest taki deczko wybrakowany. Wiadomo, że to są jakieś mało istotne kwestie, ale no jednak bądź co bądź, jak ktoś ma ochotę mieć komplet taki od A do Z, no to jednak ten początek też się liczy i napisy początkowe z reżyserem, no to już w sumie jak już tutaj ktoś nie nagrał, to jeszcze pal licho, ale jak już się sceny jakieś dwie czy minutowe zaczynają z dialogami, no to już w ogóle jest bryndza. Pal licho mówię pod tym kątem, że jeżeli się chce oczywiście wyciągnąć lektora i zrobić nagranie takie pod DVD, nie? No to wtedy właśnie to już się trochę komplikuje, natomiast jeżeli nie ma tych scen początkowych jakichś takich mocno z dialogami, no to wtedy czemu nie? Jeszcze idzie to jakoś uratować. No. Wiadomo, że to i tak nie jest jakoś hiperistotne, bo nagranie tak czy owak jest, można powiedzieć, w 99 i wszystkich dziewiątkach po przecinku kompletne procentach, ale no, dla siebie po prostu masz taką satysfakcję, że jednak cholera, no trochę gryzie, że jest tak jak jest, bo można byłoby mieć jednak fajniej od początku do końca. No ale to są takie niesnaski. Ja tam nie płakałbym, gdyby ten początek był, nie wiem, 2 minuty czy 3 urwany, bez lektora, czy nawet z samymi napisami, jakby się też gdzieś udało, no to czemu nie? Natomiast no to ja, <laughs> bo ja po prostu chcę oglądnąć filmek i mieć go w satysfakcji swojej, że go zdobyłem i obejrzałem. Może to populares, może nie, to już zaraz będziemy, myślę, wiedzieć, bo sobie przewijamy i namierzamy. Zresztą jeszcze drugie spostrzeżenie, jak widać, nie jest to, co powinno być na kasecie, czyli jest skasowane, bo powinien być tytuł Uniwersalni Żołnierze z Van Damme, a tutaj póki co nie widzę Jean-Claude'a, co uruchamia jeszcze oczywiście wyobraźnię, bo nie wiadomo, jaki to film teraz tutaj nam się na kasecie skrył. I drugi, o ile taki jest, HBO. Cały czas. Jakiś kryminał chyba, sensacja. Znowu jakieś lasy, topieli, te jeziora, nie wiem, topielce może, bo tam jakaś uratowana z wody chyba była kobieta, no i takie jakieś akcje tutaj się na ekranach pokazują. Czy to rzeczywiście prawda? Mam nadzieję, że się dokopiemy do napisów końcowych i przekonamy sami. O, ale już w międzyczasie wlatuje inny film. Bardzo jestem ciekawy, co to jest i tamte napisy końcowe i tu może początkowe. No bardzo strasznie kasety nagrane źle na razie póki co. Trzecia z rzędu i jest no mocna komplikacja, jeśli chodzi o namierzanie, a to jest bardzo niedobrze, bo chcemy mieć to wszystko szybko, łatwo i sprawnie, nie długo, żeby to trwało, no bo to jak mówimy, Chodzi o szybkość totalną, żeby to szło płynnie i kaseta za kasetą powinna zapindalać jak mały samolocik, a nie żebyśmy się tutaj motali. Tak jak w przypadku drugiej pozycji, no prawie 20 minut, to jest bardzo długo jak jedną kasetę. Tu ewidentny piracior, czy będzie kompletny i co to jest? Zobaczymy. No jednak nie będzie kompletny, ale tutaj chociaż się zaraz dowiemy może z obsady aktorskiej. John Badham mówi. John Badham. John Badham i obsadę aktorską miał... O, Knapik na pewno. Na pewno Knapik lektorował, natomiast nie wiem, nie będziemy mieli nawet aktorów. Kurde, to będzie ciekawie. John Badman. Ulala, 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 ulala. No trudno, jakoś tam się może dokopiemy do tego tytułu. No nic, tutaj mamy pirata, który jak widać jest skasowany. Odsłania się nam, no to też gwoli formalności, żeby zobaczyć, czy jak długi fragment się ostał, no i co to jest, no to już kwestia chyba tylko naprawdę czysto formalna, bo film nie do uratowania. No bo w połowie zgrywany, w połowie, no nie, nieraz się przydają takie nagrania, ale to jest cholernie wyjątkowo i bardzo rzadko się trafia, żeby coś spasowało, nie wiem, pół godziny, 20 minut. Jakieś napisy na... gdzieś tam w trakcie nam się trafiły w trakcie sceny. Nie mam pojęcia. No pewnie fajne coś pirackiego, ale co to się może dowiemy za chwilę.
Poszukiwanie w ciemnościach, można powiedzieć, w te kasety. Sporo też no-name'ów, jak widziałem. Co nie wróży nic dobrego, bo to nam bardzo długo będzie się ciągnęło i przeglądało to, co tu na tych kasetach jest skrywane. Nie mam pojęcia co, ale się dowiemy. To szybciutko, powolutku, jak to mówią. To też nie wygląda na uniwersalni żołnierze, dlatego że też nie widzę Van Damma. Bo tak myślałem, że to może być właśnie to, ale póki co nie widzę Jean-Claude'a. No nic, lecimy do końca i zobaczymy, co tam jeszcze w napisach końcowych, o ile się takowe odsłonią. Bo już czuję, że tu koniec kasety się zbliża i to bardzo szybko. Nawet jakieś ładne te kobiety tutaj występują, tak jak tu widzę. Pewnie w wersji Blu-rayowej albo DVD, o ile takowa wyszła tego filmu, bo nawet nie wiem, jaki to tytuł. No to może być ho ho ho. <laughs> Całkiem, całkiem. No pokażcie już ten tytuł, bo wydłuża się to, a ja nie lubię, jak coś się wydłuża i przedłuża i się nudne to zaczyna robić. No ale tu chyba trzeba będzie się pogodzić, że takie kasety przed nami. No wygląda na to, że może być ten film nawet jakoś tak niedużo urwany z początku. O, mogę obstawić, ja wiem, w ciemno z jakiej może 5 minut, może mniej, może 10, ale na pewno nie więcej, bo film jeszcze trwa, a przewijam, przewijam, przewijam i końca nie widzę, także nie jest źle, to już chyba teraz powinna być końcówka kasety, nie jest źle, ale dobrze też wcale. Chyba że Populares, no to będziemy bardziej usatysfakcjonowani. Dobra, czyli tutaj już na bank nie ma nic. Żadnego nagrania już się tutaj nie odkopię po tym filmie, natomiast chodzi o napisy końcowe i tytuł. Może się uda jakimś fartem dokopać do tego. Zobaczymy.
I znowu jeszcze nie teraz. A jakby jakieś 5 minut było urwane i gdzieś w terenie byłyby inne wersje jeszcze ewentualnie do odgrzebania, to czemu nie? Można ratować. Kurde, no nie mogę dzisiaj coś trafić, no. Dobra. I tytuł filmu się nazywa... Znaczy obsada bardziej. Cholera. Gregory Cummings, Laura Albert, Shelley Arblet chyba. No nic nie widzę kompletnie, to trzeba będzie na spokojnie jednak się tym zająć. No ale wszystko wiemy, dwa filmy bez tytułu niestety do namierzenia na spokojnie. Na razie hojoł.